Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Nie zawsze musi być pięknie i kolorowo. Sorry za mój wygląd, no make-up, wałki na włosach. No zaryzykowałam, kupiłam takie w Rossmannie, chyba drugi raz w życiu ich używam i chyba coś poszło nie tak i fryzura nie wyjdzie. Wiecie, chciałabym mieć takie podniesione włosy u nasady, ale nie wiem, chyba coś nie poszło, muszę jeszcze poćwiczyć, ale zobaczymy, jak wyjdzie, to Wam potem pokażę efekt końcowy. W każdym razie dzisiaj to jest taki dzień beauty, włosy, paznokcie za chwilę będę sobie robić, ale ja chciałam jeszcze wrócić do tych moich włosów, bo nie wiem, czy to przez hormony ciążowe, czy po prostu coś mi się odmieniło, ale tak mnie wkurzają te moje włosy, że zastanawiam się nad tym, albo aby po prostu pójść do fryzjera, przefarbować je znowu na ciemny kolor. A z drugiej strony sobie myślę, Paulina, tyle czasu straciłaś i pieniędzy do tego, aby <laughs> dojść do takiego koloru jasnego, a tu jedną wizytą to przefarbujesz i znowu będzie klapa. Więc zastanawiam się nad tym, czy nie dać im jeszcze jednej szansy pod tytułem, że końcówki jasne zostaną, a przefarbuję na taki mocny brąz tą górę, albo nawet czarny. I po prostu tak sobie na razie będę chodzić. Choć powiem Wam szczerze, że u mnie wygląda to tak, że pierwsze 2 tygodnie, które upływają od wizyty od fryzjera, jestem mega zadowolona, a potem ten kolor tak się wypłukuje i ten blond, bo blondy mają to do siebie, wiem, że powinnam chyba używać jakiegoś fioletowego szamponu czy coś takiego, może jeszcze spróbuję właśnie w ten sposób. No ale z górą jest to samo, bo ten brąz fajnie jest taki ciemny, jak wychodzę od fryzjera, ale wiadomo, że ja myję często włosy właściwie co drugi dzień, to szybko ten kolor się wypłukuje, no i przez to staje się taki no niewyraźny, a ja lubię być tu, wiecie, taka wyraźna. Przekonałam się teraz o tym, że blond to nie byłby mój kolor, jeśli miałabym go mieć na całości, tylko właśnie tu u góry chciałabym takie mocno, mocno ciemne. No i tak się zastanawiam, co z tym fantem zrobić. Dajcie koniecznie znać, co wy o tym myślicie, drodzy widzowie. A ja biorę się właśnie teraz też za paznokcie. Jak wiecie, ja sobie czasem sama robiłam paznokcie. Niestety lampa w ostatnimi czasy mi się zepsuła, ale już mam nową, zamówiłam sobie taką za 5 dych, wiecie, nie drogą, z Allegro. I już ją testowałam, jest ok, bo już w ostatnich vlogach mogliście zauważyć, że mam paznokcie. W każdym razie przedłużone. No, oczywiście kupiłam tą lampę z myślą o tym, że a sobie tylko hybrydy nałożę na własne. No ale znowu tam, wiecie, w czeluściach szafy Znalazłam i formy do przedłużania paznokci i mówię, a to sobie przedłużę te paznokcie, no i sobie przedłużyłam i na razie mam takie. Jak zrobię, to Wam pokażę dzisiejszy efekt końcowy. Chyba że dzisiaj jeszcze nie zdążę, bo wiecie, jak to jest, jak się robi lewą, jak trzeba lewą ręką zrobić prawą, to dla mnie jest w ogóle katastrofa, no bo ja nie mam jeszcze takiej wprawy. Dobra, nie gadam już, tylko zabieram się za robotę. Dobra, to ostatni rzut okiem na to, jak Paulina wygląda, kiedy nic ze sobą nie zrobiła i zaraz będzie, jak wygląda <laughs> z make-upem i całą oprawką. No i jak? Włosy zrobione, makijaż zrobiony. Powiem Wam, że te włosy, no wiecie, niby nie widać różnicy, ale czuję, że się fajnie uniosły. Wiecie, mogę je na wszystkie strony, o, tak przekładać i fajnie się układają. I pazury zrobione dzisiaj. Wjechał czerwień, potrzebowałam tej czerwieni, zresztą nawet się ubrałam dziś na czerwono. No, od razu lepiej. No to co, komu w drogę temu czas?
Wiecie co? Powiem wam, że ten tytuł, jaki by nie był, to na pewno nie jest clickbait. I my faktycznie będziemy mieli na ten weekend gościa. Gościa specjalnego, gościa wyjątkowego, najjaśniejszą królową Dejzusie, czyli pieska. Hania na pewno się cieszy, bo no wiecie, no dzieci lubią zwierzątka, a Hania pieski uwielbia.
Przepada za Daisy w ogóle, no.
Kto będzie?
O, no, tu jest tak świątecznie u babci, wiesz?
No, a kto będzie dzisiaj u Hani?
Kto dzisiaj będzie spać?
Powiedz, kto będzie? Daisy będzie u Hani.
Daisy będzie spała. Daisy z nami jest! No proszę! Twoja Daisy jedzie dzisiaj. A ty weźmiesz ją do łóżka, czy ona będzie w swoim łóżeczku dzisiaj spała u nas?
Nie, domku.
<laughs> W domku? No w twoim domku będzie spała, ale w twoim łóżku też? Z tobą?
Domku spać.
No, Dejzusia, bidulka, ślepulka.
Ona się denerwuje troszkę, nie? Ona jeszcze nie widzi, wiecie jak jest, to ona się stresuje. A nie bój się, Daisyusia. No proszę.
No, pogłasz Dejzusię, ja.
No twoja Daisy. Cieszysz się, nie?
Hania skakała.
<laughs> No.
I może przyjdzie. Idzie już z nami, dobra. Proszę, zapraszamy naszego gościa. O, widzisz? Chodź, spokojnie, rozgość się. Oj, <laughs> no to ładnie.
No, powąchaj sobie wszystko. No idzie już do ciebie. Chodź, Dejzusia. Wołaj, Daisy. Idzie, Daisy. Będziesz tu dzisiaj spała, Dejzusiu? Na łóżko sobie wejdź do Hani. Dejzusia musi wszystko obwąchać. Niedawno tu nie była, ale przecież my jesteśmy i cię kochamy, Dejzusiu, tak?
Patrzysiu.
No tam jest twój nocniczek. A cieszysz się, że Daisy jest u nas dzisiaj?
Spałaś.
No, będzie spała, tak. Nie wiem, jak ona zareaguje. Szczerze powiedziawszy, bo <laughs> raczej zawsze śpi w domu. No nie było jeszcze takiej sytuacji, odkąd tu mieszkamy, czyli przez 4 lata. Jeszcze nigdy u nas nie spała, no bo nigdy nie było takiej potrzeby. Dopiero teraz taka potrzeba się pojawiła. Nie wiem, jak się będzie zachowywać. Miejmy nadzieję, że jakoś się przyzwyczai. Wiecie, ona już jest starszym pieskiem, do tego nie widzi, więc to wszystko jakby się składa na to, że może się źle tu czuć, no bo po prostu nie zna pomieszczeń i musi jakoś tu...
Gdzie jesteś?
Gdzie jest Daisy? Wołaj, Daisy. Tam jest Daisy. Daisy, chodź do nas. Daisy. Idzie.
Dejzusia, gdzie chcesz łóżeczko? W tym bałaganie?
Tu jest twoje, będziesz się czuła bezpiecznie, nie?
Może tu.
Bo ty chodzisz, wąchasz, weź sobie, tu jest twoje wszystko, co czujesz i znasz. Połóż się tu ładnie. Dobra, to sobie chodź jeszcze.
Warto też nadmienić, że... O, że ktoś do nas dzwoni.
O, <laughs> że ktoś do nas dzwoni.
Poza tym warto nadmienić, że my zawsze chcieliśmy mieć pieska, no ale wiecie, jak jest w bloku. Trochę mało miejsca, ale na pewno jak przeprowadzimy się już do większego gniazdka, to w planach jest piesek na pewno. Może nie wiem, może tak, nie wiem czy piesek, zwierzątko.
Właśnie. Wiecie co, nam się tak troszkę te plany zmieniły, bo ogólnie to miał być od razu piesek, jak się przeprowadzimy.
No.
No ale w związku z tym, że pojawi się nowy członek rodziny, to na razie, wiecie, no, na spokojnie.
Będzie sporo obowiązków, a wiecie, zdajemy sobie sprawę, że zwierzę to jest też obowiązek.
Dokładnie.
Małe dziecko, no to też jest obowiązek, jakby nie było.
Mhm. Wiecie, taki, no.
Wiecie, jak sobie dołożymy jeszcze dwa małe obowiązki naraz, no to może być ciężko, ale na pewno planujemy.
No, tak, na pewno.
Planowaliśmy od razu po przeprowadzce, ale jak teraz wyjdzie, to zobaczymy.
A teraz troszkę zobaczymy.
Jak się okaże, że jest spoko, nie?
To sobie weźmiemy jeszcze jeden obowiązek, bo wiecie, szczeniaczek to trochę jak dziecko. Już ci włączę lampkę z tymi zabawkami.
A jest czaszka. Pogłaszczasz Dejzusie, zobacz.
A to tak.
I tatę. A to tata też jest Dejzusia, no to chodź do taty.
<laughs>
Tylko musisz być delikatna, bo Dejzusia nie widzi, wiesz?
Damy Daisy pasztecika, tylko wzięliśmy jedną miseczkę, to tu mama naleje wody, a tu zaraz jej jakąś damy, już będzie miała u nas, nie? A to jest suchy pokarm. Suchego to Daisy nie chce, bo ona chce, wiesz...
Konkrety.
No, a nie tam jakieś suche jeść.
Dasz Daisyusi wodę. Haniu.
O, tu taki talerzyk jakiś stary. To będzie jak znalazł do Daisy. Czekajcie.
Powiem wam, że to ujęcie wygląda jak wzorcowe lokowanie.
A, no właśnie.
<laughs>
Kurde no.
Oj. Kamera mi się skrzywiła. O fuj, ale to nieładnie pachnie.
Masz, Daisyusiu, tu.
Smacznego.
Widzisz? No spokojnie, bo ty nie widzisz.
Powiem wam, że piesek, o tym tutaj, to jest fajny motywator do wieczornych spacerków. No bo wyprowadzić trzeba. A przy okazji trochę ruchu. Cześć. Powiem wam, że 6 z hakiem to nie jest dobry moment na spacer z pieskiem. I tak jak wieczorem jest fajną motywacją do spaceru, tak rano jest fajnym budzikiem.
Alohomora. <laughs> Dzisiaj ma premierę mój, jak to nazwać, berecik, nie? Berecik z Hogwartu.
<laughs>
Mati nie chciał ze mną iść do kościoła, to nic. I mój szaliczek z Hogwartu, nie?
Ale homora, Paulinka do wora.
Ej, wszystko jest dobrze i no wiecie, co jest grane. Wiecie, co to jest? To jest chyba taki moherek trochę i on fest mnie swędzi w czoło. <laughs> Ale ogólnie to super, nie? Dobra, ale chciałam jeszcze wrócić do tematu Daisy, bo tak jak przypuszczałam, nie, bo może zacznę od tego, że Daisy zachowywała się u nas w domu dokładnie tak, jak przypuszczałam, czyli była zagubiona, zatracona, chodziła, szukała, wąchała, bo jak ona nie widzi, to jest mega problem. Oczywiście spała niespokojnie, trochę w naszym łóżku, trochę w swoim łóżeczku, trochę na ziemi, ale właściwie większość nocy wędrowała po całym mieszkaniu po kolei. Tak, pielgrzymka miała.
Pielgrzymkę miała.
Ona do Hani, no bo i ona myślała chyba, Mati się śmiał potem, że ona myślała, że ona na Kuźnica dojdzie do domu.
Myślała, że dojdzie do domu chyba.
I co najlepsze, Mati był z nią rano, nie? Bo widzieliście. Ale <laughs> najlepsze było to, że ja z nią byłam o 3:30, bo nagle o 3:30. Ja mówię, daj Zusia, chcesz iść siku, kubka? No mówię, no pójdę z nią, ubrałam się.
Bo to jednak twój pies, jakby nie było.
Ja, to jest mój pies, ani Mateusza nie budziłam, ubrałam się tak delikatnie, żeby, wiecie, Hani nie obudzić Mateusza. Wyszłam z nią pod blok, no i rzeczywiście zrobiła się siku, nie? No i doszliśmy do takiego konsensusu wszyscy razem, po rozmowach z rodzicami, że w sobotę po prostu już nie będziemy ją męczyć, bo do niej to była męczarnia i po prostu ona zostanie sobie tu w domu, w swoim własnym domu, gdzie wie, wiecie, zna każdy kąt, ma swoje łóżeczko, ma swoje rzeczy, no i tak też zrobiliśmy. Jeszcze sąsiadka nam pomogła, nie musiałam tu specjalnie przyjeżdżać, Ania, nasza rodzina to jest właściwie, więc ona sobie tu przyszła jeszcze około 10 wieczorem, wypuściła ją na dwór, Dejzusia zrobiła co potrzeba i teraz my przyjechaliśmy tu wypuścić Dejzusię, no i dać jej insulinę, no bo niestety to jest cukrzycka, więc trzeba podać jej <laughs> wszystkie leki, dać jej jedzonko, kiełbaskę, wiecie, rarytaski i jest wszystko okej. I już dzisiaj wracają rodzice, no i tak to było z tym pieskiem naszym.
Hania się cieszyła na spacerze, to widzieliście.
No, ale to było widać, że Hania naprawdę się cieszyła. No nic, ale na tego pieska to jeszcze będzie musiała poczekać, choć my tu ciągle mamy debatę, bo Mateusz się uaktywnił <laughs> od czasu, od piątku, kiedy wzięliśmy Daisy, że ale jak to? Kupimy sobie od razu psa. No i wiecie, tu są zgrzyty.
A jakiego pieska byś chciała? Jaką rasę?
Nie wiem. I mi się podobają chihuahuy. Ty, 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 chihuahua. <laughs> A ty, Mateusz, na co stawiasz? No na pewno jakiś malutki piesek, nie duży, nie, to na początek malutki piesek.
Nie wiem. No.
No.
No generalnie ten weekend pokazał, że posiadanie psa w bloku to nie jest łatwa rzecz.
Szczególnie ta noc pokazała.
Ta noc pokazała. Ale może wy znacie jakieś rasy piesków, albo macie jakieś rasy piesków, które są właśnie takie fajne dla dzieci.
Właśnie. Takie przyjazne dla dzieci, no.
Bo Hania, jak wiecie, uwielbia zwierzęta i uwielbia pieski, co sami widzieliście, bo miała mega frajdę, jak wyprowadziła Dejzusię na spacerek.
Tak. Nawet nie chciała iść na plac zabaw, tylko z nią, wiecie, szła grzecznie na spacer.
No.
A kto się stał małą fotografką? Odnalazła <laughs> w szufladzie nasz stary aparat. Jezu, co ten aparat przeżył, ale tu może... No bajzel, no właśnie tu może nie wchodźmy, moi drodzy, bo to jest po dzisiejszym całym dniu. Dopiero mama będzie sprzątać. Więc rób sobie zdjęcia, a nie pokazuj tego bajzlu, bo wstyd będzie. Boże drogi. Jak dziadek to obejrzy, żeby taki bajzel pokazujemy, ale zaraz będziemy sprzątać, nie?
Tata, gdzie jest?
No gdzie jest tata? No tata poszedł biegać właśnie. Właśnie my już ten vlog będziemy kończyć. Jest niedziela wieczór, jesteśmy wszyscy wykończeni, ale jak widać nie wszyscy, bo Mateusz znalazł jeszcze siłę na bieganie, choć jest 6 stopni. Mówię mu, nie idź, rozchorujesz się. A on znowu mówi, ale ja w tym roku znowu chcę morsować, więc muszę się Hartować. No i poszedł. Poszedł biegać, a my sobie tu spędzamy razem czas. Jak widzicie, mała fotografka nam rośnie. No to co, jak wam się vlog podobał, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, żeby być z nami na bieżąco. Widzimy się w kolejnym vlogu. Były też pytania, dlaczego Mateusza teraz jest tak mało. No wiecie, ja go trochę próbuję odciążyć, więc w tym tygodniu, jak on jest w pracy, to też nie zawsze się to zgrywa, tym bardziej, że teraz mam trochę więcej czasu, kiedy Hania jest w żłobku, żeby sobie coś tam ponagrywać, albo z Hanią, jak później jestem. A Mateusz jest jeszcze w pracy, więc dlatego w tych tygodniowych vlogach się nie pojawia, no ale w tych weekendowych już jest. Jak teraz był weekendowy, to Mateusz oczywiście was nie opuszcza i jest ciągle z nami i z wami.